Kiedy to w październiku roku 2010 Orlen wystartował z taką promocją ikony polskiej motoryzacji, można było skompletować kolekcję czterech mosiężnych numizmatów z umieszczonymi na rewersie wizerunkami samochodów. Numizmatów w komplecie było 5, z czego pierwszy był srebrny i przedstawiał Warszawkę. Jednakże, aby go zdobyć, należało dopłacić pieniążki. Kolejne numizmaty przedstawiały Syrenkę, Fiata 125P, Fiata 126P oraz Poloneza. No i początkowo numizmaty wyglądały bardzo ładnie. Upływ czasu jednak zrobił swoje i pewnie każdy, kto zbierał i ma gdzieś w zakamarkach swych szuflad lub w jakichś garażach, wyglądają podobnie lub gorzej. Możemy pokusić się we własnym zakresie, aby wydobyć z nich ten blask, który przyświecał im 14 lat temu. Na niewielkich obrotach stalową, miękką szczoteczką można pozbyć się tej brudnej warstwy, czyli jest to zabieg podobny do tego, co praktykowałem na żyrandolu. I nie wiem, jaki wpływ na wartość tych numizmatów będzie miała ta czynność, którą tutaj robię. Poleruję, czyszczę. Chociaż ja tam chyba tego i tak sprzedawał nie będę, bo kto by to chciał kupić. Można co najwyżej bryloczki z tego zrobić, dziurki powiercić i proszę zobaczcie, wygląda jak świeżo wybita z mennicy. Mamy syrenkę, dużego Fiata tak zwanego, maluszka i Poloneza. Warszawy nie brałem, bo była ze srebra, za które to należało dość sporo zapłacić, jak pamiętam. Brałem to, co darmowe, udało mi się skompletować 3 takie zestawy.
A to chyba z ciekawości jeszcze zobaczę stare monety, które krążyły kiedyś w obiegu. O, ale mam tu 20 zł z roku 74. No i proszę. Wygląda jak świeżo wybita. 74 rok wygląda lepiej niż ja. Weźmy go tu po twarzy jeszcze. Szczotą potraktujmy. Niejaki Marceli Nowotko. Jakoś tutaj odmłodniał nam też. Czyli jest to ciekawy sposób na przywracanie monet do stanu niemalże pierwotnego. Światło się odbija, to tak tutaj nie widać, jak to faktycznie wygląda, no ale wygląda dużo lepiej. Tutaj dla porównania wam pokażę monetę nieczyszczoną. O kurde no. Moneta niewyczyszczona, moneta wyczyszczona. O, teraz jest dobre, kurde, światło. O, spójrzcie teraz. Dobra, trzeba się przenieść na kolano, wygodniej będzie. I proszę zobaczyć, jaka ładna piąteczka. W porównaniu jaka była. Była brudna, nieczytelna. Tutaj nawet mam chyba gdzieś jeszcze brudniejsze piątki. O.
Rok 84. Polska Rzeczpospolita Ludowa. A ta jest 80, to jest starsza. Ta też 84. No i jak sobie w łatwy sposób można monetki odnowić. Teraz zobaczę, mam tutaj 50 fenigów. I tu jest takie jakieś aż zieleniałe. Powinno dać się usunąć. Niewątpliwie stwierdzam, że jakość materiału użyta do tej monety jest zdecydowanie lepsza niż u nas <clears throat> z tamtego okresu. To jest moneta z 84, niemiecka. To jest moneta z 74, no nie, 10 lat wcześniej. No dobra, porównywalnie to samo. Jeszcze mam taką jedną markę strasznie mocno zabrudzoną. O. Też nie powinno być problemu. No proszę, jedna marka niemiecka z 79 roku. Widać datę? A ciul tam widać, widać. Już wam wszystkich monet pokazywał nie będę, jak czyszczę, bo nie o to chodzi. Pamiętacie jeszcze takie 2 złote? Jeszcze może tą dwójkę tylko wyczyszczę i jeszcze jedna moneta chodzi mi po głowie, ale to jak zrobię tą dwójeczkę.
Moneta jest z roku 77. Także jej stan idealny może i nie jest, bo należy pamiętać, że była jednak używana. Być może spadła nieraz na ziemię, na chodnik, na cokolwiek. Widać jakieś tutaj zarysowania. Są to zarysowania powstałe nie w wyniku mojej ingerencji, tylko już tam po prostu były. Czasem znajdowało się nawet po prostu na ziemi się znajdowało ów monety. Ale mam tutaj 20 pensów z królową, której już nie ma. Odnoszę wrażenie, że nie wiem jak to w oryginale wyglądało, ale że tutaj jest środeczek ciemniejszy jak i napisy. Prawdopodobnie zniszczę to wszystko czyszcząc. Powiem wam, że wyszła lepiej niż się spodziewałem. Tutaj szczególnie ta strona, gdzie mamy koronę. No, koronę. Moneta z roku 83, 20 pensów. I teraz aż mam chęć jeszcze jedną monetkę pokazać, kiedyś znalazłem u siebie na ulicy. Dawno, dawno temu, jeszcze jak internetów nie było. Coś tu pisze po hebrajsku bodajże. Nie wiem, co to jest za moneta. Ale mam chęć ją przywrócić do... nadać jej blasku, może tak. I normalnie wam powiem, że pikna jest. <laughs> Podejrzewam, że zgubili ją, bo do sąsiadów tutaj kiedyś przyjeżdżali goście z Algierii i pasowałoby. Ale co to za waluta, pojęcia nie mam. Nawet datę należy czytać z prawej do lewej 1900... Kurwa, okulary ściągnij. 1982, 87.
Jakoś inaczej jest wybite. Oczywiście jeszcze boki mam do poczyszczenia, czego już na filmach nie robię, na filmie. Dobra, tu wam jeszcze tak z grubsza pokażę, co ile mam monet do poczyszczenia. Te piątki już są. Te piąteczki są do zrobienia. A to kiedyś tam może w wolnych chwilach. Dzisiaj już mi się nie chce. Bolesława Prusa by musiał wyczyścić. Adama Mickiewicza to było chyba 10 zł, jak mnie pamięć nie myli, tak. Może za tych trzech królów też się zabiorę kiedyś. No i takie tam 10-złotówki. Aluminiowe monety nie, bo po prostu są bardzo kruche. Są bardzo kruche aluminiowe. Można wszystko pościerać. Pamiętacie te mniejsze złotóweczki? Tych używaliśmy, zaś weszły nowe. Zresztą z tymi dwójeczkami było podobnie, bo zaś weszły aluminiowe. Troszkę mniejsze. No i na pewno jeszcze pamiętacie, że jak były piątki tego rodzaju, wprowadzili zaś też aluminiowe piąteczki. Tych aluminiowych właśnie czyścił nie będę, bo z nich nic nie zostanie. Dobra, tyle w temacie. Kto tam ma monety, sobie może je sam wyczyścić i sprzedać jako mało używane. Tu mam jeszcze ciekawy okaz, który sobie zaraz też poczyszczę. Już pokazywał nie będę, ale jest to chyba jakiś frank belgijski. Nie wiem, tam się nie znam. Konkretnie 5 franków belgijskich. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego, hej.